W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. Wdzięczność jest przejawem duchowej kultury człowieka i wyrazem pamięci o otrzymanym dobru. Wszyscy czujemy się dłużnikami wobec Boga, który dał nam istnienie, zdrowie i zdolności. Jesteśmy dłużnikami względem naszych rodziców, nauczycieli i wychowawców, którzy na różnych drogach życia słowem przykładem kształtowali naszą osobowość, uczyli nas prawdy, miłości, poświęcenia dla braci, umiłowania ojczyzny, czy to nauką, czy graniem tej wspaniałej muzyki. Dziś zgromadzeni w murach tej szkoły pragniemy utrwalić w sercach i tej tablicy naszą wdzięczność, pamięć o wybitnym naszym artyście Chopinie, Fryderyku Chopinie, który służył naszej ojczyźnie i narodowi przez swoją twórczość. Racz pobłogosławić i poświęcić tę tablicę na cześć patrona tej szkoły. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Przybyłych na uroczystość nadania imienia Szkole Podstawowej nr 2 w Małkini Górnej i wręczenia sztandaru. Dzień 14 maja 2010 roku zapisze się w historii naszej szkoły jako jeden z najważniejszych. Właśnie dzisiaj nastąpi oficjalne nadanie szkole imienia Fryderyka Chopina w roku poświęconym temu wielkiemu kompozytorowi i mistrzowi fortepianu.
Panie dyrektorze, w imieniu rodziców przekazuję ten sztandar Szkole Podstawowej nr 2 imienia Fryderyka Chopina w Małkini Górnej jako symbol najwyższej wartości, honoru i tradycji, jako zobowiązanie do godnego reprezentowania naszej ojczyzny. Chlubne tradycje tej szkoły są powodem do dumy, ale jednocześnie zobowiązaniem do patriotycznej postawy i wzorowej nauki.
Szanowni rodzice, bardzo dziękuję za tak wspaniały dar. Dar ten jest symbolem wartości. Wartości, które stanowią i będą stanowić fundament pracy wychowawczej naszej szkoły.
Płatem sztandaru jest tkanina w kształcie prostokąta o wymiarach 110 na 100 cm, obszyta złotą taśmą frędzlaną. Awers sztandaru jest koloru zielonego. W centralnej części znajduje się portret patrona szkoły Fryderyka Chopina, umieszczony na pięciolinii z krótkim zapisem nutowym. W górnej części sztandaru widnieje napis wyhaftowany nićmi w kolorze złotym o treści Szkoła Podstawowa nr 2 imienia Fryderyka Chopina w Małkini Górnej. Rewers sztandaru jest biało-czerwony. Ma barwę flagi państwowej Rzeczpospolitej Polskiej. Na górnym białym płacie umieszczony jest cytat wyhaftowany złoconą nicią o treści: Mądrość, silna wola i odwaga, zaś na dolnym czerwonym płacie dokończenie cytatu: prowadzą do doskonałości. W centralnej części rewersu wyhaftowano nicią w kolorze srebrnym wizerunek orła z rozwiniętymi skrzydłami, z dziobem i szponami w złotym kolorze. Na głowie, która zwrócona jest w prawą stronę, znajduje się korona. Sztandar przymocowany jest do drzewca ze złoconymi okuciami z orłem na głowicy. Fundatorem sztandaru są rodzice uczniów Szkoły Podstawowej nr 2 imienia Fryderyka Chopina w Małkini Górnej. Sztandar dla społeczności szkolnej jest symbolem Polski, narodu, symbolem małej ojczyzny, jaką jest szkoła i jej najbliższe otoczenie. Pamiętając o jego wymowie, należy okazywać mu cześć.
Teraz nastąpi przekazanie sztandaru uczniom. Baczność! Poczet sztandarowy Szkoły Podstawowej nr 2 imienia Fryderyka Chopina w Małkini Górnej do przyjęcia sztandaru wystąp.
Szanowni uczniowie, przekazuję Wam ten sztandar. Ten sztandar niech prowadzi Was ku lepszej przyszłości. Słowa, które zostały wyhaftowane na tym sztandarze, niech będą dla Was drogowskazem, jednym z drogowskazów w Waszym życiu, życiu uczniowskim, w życiu studenckim, życiu rodzinnym i w przyszłej Waszej pracy zawodowej.
Przyjmujemy sztandar szkoły. Obiecujemy dbać o niego, sumiennie wypełniać swoje obowiązki i godnie reprezentować Szkołę Podstawową nr 2 imienia Fryderyka Chopina w Małkini Górnej.
Proszę o wystąpienie przedstawicieli uczniów do ślubowania. Baczność do ślubowania. My, uczniowie Szkoły Podstawowej nr 2 imienia Fryderyka Chopina w Małkini Górnej, będziemy służyć Ojczyźnie naszej, Rzeczpospolitej Polskiej, rzetelną nauką, pracą i wzorowym zachowaniem. Dbać o dobre imię szkoły, szanować nauczycieli i wychowawców, solidnie wypełniać obowiązki ucznia, godnie reprezentować swoją szkołę wszystkimi umiejętnościami.